Dzisiaj gościmy w audycji Uchem po mapie muzyków zespołu Rastasize, którzy nagrali płytę na Jamajce z muzykami stamtąd.
To jest płyta, która moim zdaniem takiego właśnie człowieka kompletnie spoza tej strefy kulturowej jest wybitna, jest wspaniała. I ta płyta jest tak, ona jest kompletnie niepolska. Dzisiaj jest taki dziwny dzień, w którym strasznie się tutaj wiele publikatorów bije w piersi narodową dumą, a ja sobie tak myślę, że to jest taka płyta, która stanowi świadectwo tego, że Polacy też mogą i mogą zupełnie tak jak każdy inny naród wszędzie na świecie, że jesteśmy takim po prostu już normalnym narodem. Nie jesteśmy Chrystusem narodów, tylko takim sobie po prostu zwykłym narodem, że człowiek chce nagrać płytę, jeżeli jest zdeterminowany, jedzie i nagrywa.
Uważam, że wciąż zaliczamy się do jakiejś tam globalnej społeczności i możemy robić muzykę na poziomie światowym, tylko że chyba jesteśmy trochę skrzywdzeni jakimś takim, nie wiem, może tym, że jest nielegalna konopia i przez to ludzie słuchają na przykład tam, nie wiem, różnych takich polskich zespołów, nie?
Mhm. Tak.
I myślą sobie, że to jest fajne, ale jakby tak zapalili na przykład, tak jak na Jamajce się to robi, to by od razu doszli do wniosku, że jejku, jak ja mogłem tego słuchać 15 lat, nie? I dlatego jak może się to zmieni, to wtedy może ludzie zaczną się bardziej otwierać na muzykę, bo ostatnio widziałem taki program w telewizji, gdzie to był pan Hołdys i Skiba i ktoś tam jeszcze się wypowiadali, dlaczego muzycy polscy nie mogą osiągać sukcesu za granicą. No, może to jest ta kwestia legalizacji, nie?
No.
Że jak zaczną palić i otworzą im się oczy, to wtedy będą grali sercem, a nie rozumem i dzięki temu muzyka zacznie być lepsza, bo jednak w muzyce nie można tak myśleć po polsku, to jest odwzorować od kogoś, kto robi to fajnie.
Mhm. Nie chciałbym też, żeby nasza rozmowa wyglądała w ten sposób, że wszystko jest możliwe dzięki skrętom, bo bo
Nie, nie, broń Boże.
Bo to nie jest prawdą.
tak nie jest, bo tak nie jest.
Nie, to akurat nie w tą stronę chcieliśmy tą rozmowę skierować, dlatego że są pewne rzeczy, które coś w człowieku ułatwiają i to akurat nie może się sprowadzać do tego, że bez kawy nie mogę rozpocząć swojego dnia, bo to też jest, jakby to powiedzieć,
Mhm. Mhm. Mhm.
Używka.
używka, która ma czemuś służyć, a niekoniecznie jest, jakby to powiedzieć, no nie można spolegać na innych rzeczach zewnętrznych, to coś jest zawsze w nas, a nie z zewnątrz i tutaj nie chodzi tak do końca o te jointy, jest to oczywiście bardzo trudna sytuacja w takim konserwatywnym kraju jak Polska i ludzie nie rozumieją tego, dlatego że ja kupując na przykład piwo na Jamajce mówiłem do swojej dziewczyny, że nie kupię ci papierosa, bo tam się na sztuki kupuje papierosy, bo to jest niezdrowe, tylko kupię ci jointa.
Mhm. Mhm.
I taka starsza babcia 65-letnia mówi: i właśnie tak, młoda damo, i popieram twojego chłopaka, popieram i jeszcze raz popieram. Bo oni mają po prostu zupełnie inną, jakby to powiedzieć, mentalność, tak samo jak ten dzień dzisiejszy świętujemy. W zeszłym roku byliśmy właśnie na Jamajce W tym czasie, kiedy się wydarzyła ta narodowa tragedia. I tam przyszli nasi sąsiedzi złożyć nam gratulacje i powiedzieli, że w ogóle jak jest w Polsce, czy ludzie tańczą na ulicy, czy się bawią, czy się cieszą. Ja mówię, że nie, że tak po prostu nie jest, że ludzie są w żałobie. Oni mówią, no jakby u nas tak się stało, to byśmy przez 2 tygodnie tańczyli, nie?
Mhm.
Także po prostu oni mają jasno określone to, czym jest Babilon i oni wiedzą, czym jest Babilon i u nich nie ma takiego współczucia do polityków, którzy ich ciemiężą, a u nas jednak bądź co bądź my kochamy swoich ciemiężców.
Mhm. Mhm.
Śniło mi się, że jestem przyciśnięty do jakiejś ściany i słyszę, jak się zaczyna piosenka. Odchodzę od tej ściany, patrzę za siebie, jest pusta, pusta, wielka aula, nie ma nikogo. Odchodząc do tyłu zauważyłem muzyków na scenie i zauważyłem Dawida. Pamiętam jak dzisiaj kolorowe światła i Dawid śpiewał i płakał. No i obudziłem się, komputer był włączony, gitarka leżała przy biurku, no i po prostu zarejestrowałem jedną gitarę, szybko zrobiłem beat, nagrałem do tego jeden bas, wsadziłem to na MP3 i to miałem jakieś pół godziny do wyjazdu, gdzie Dawid grał koncert z Jaffią Namuel.
No.
I pierwsze co, jak przyjechałem, zobaczyłem się z Dawidem, akurat siedział z Jaffią w knajpce, mówię: Dawid, chodź, coś ci pokażę. Wsadziłem mu słuchawki, bez miksu, bez mastera, po prostu taka forma demo. Posłuchał, no i to był moment, w którym porozmawialiśmy o tym pierwszy raz tak naprawdę, że chcemy to zrobić i jest kolejny utwór, przyszedł w takich magicznych warunkach i chyba trzeba za tym podążać.
Woo, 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 wee, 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 yeah. Who knows? He knows. She knows they will never say no, and silence is not silent at all. Who wanted, he took. She saw they will never say look and listen to the bubbling brook. Come and drink whenever you thirsty. Take you down to the Joyriders town. I'll take you to the Joyriders paradise, where the streets are narrow, but your vision gets wider. There is joyful, there is sweet, there is nice. Is there no innocence in the chains in the world you want to run to? Is there no love in chains in the world you run into? Is there really the kind of place you want to dedicate your life to? Is it really the kind of place you want to see your children play? I take you on a joyride to Zion. I take you on a joyride Who knows? He knows. She knows they will never say no when silence is not silent at all. Who wanted? He took. She saw they will never say look and listen to the bubbling brook. Come and drink whenever you're thirsty. I'll take you down to the town of joy riders. I'll take you to the joy riders paradise, where the streets are narrow, but your vision gets wider. There is joyful, there is sweet, there is nice. Is there no innocence in the chains in the world you wanna run to? Is there no love in chains in the world you run into? Is it really the kind of place you wanna dedicate your life to? Is it really the kind of place you wanna see your children play? Is it really the kind of place you wanna dedicate your life to? Is it really the kind of place you wanna see your children play? Is it really the kind of place you wanna dedicate your life to? Is it really the kind of place you wanna see your children play?
Dziękuję bardzo.